Ok, udało mi się wymienić termostat, który miałem w zapasie. Kiedyś go miałem wymienić, ale jakoś nie było czasu. Więc go tam podmieniłem. Jak stał, no to nic się nie działo. Fajnie, gdyby to się okazało jednak, że termostat. Teraz jazda testowa, 99 stopni. Jak na to auto to nic szczególnego. Do 105 to spokojnie jest limit. Stówka. Zobaczymy. 102. 103. 105. No i niestety temperatura 110, więc wracam po krótkiej jeździe 111. A więc już zdecydowanie za dużo. Może mały postój. Albo nie. Jedziemy. No za chwilę pewnie znowu wywali wodę 117. No, za bardzo szybko rośnie. Oho. No właśnie. Coś wywaliło. No, jest taka sytuacja. No, co prawda spadła obejma. A, nie widać. Spadła obejma, ale to i tak by nic nie zmieniło, czy to obejma, czy nie, bo tam już do 120 stopni prawie doszła temperatura.